Cześć, witam. W którymś z niedawnych filmów mówiłam Wam o tym, że robię czystkę na moich półkach z książkami. <clears throat> Oddaję do biblioteki. No, ale jak wiadomo, przyroda nie znosi pustki. A jeszcze bardziej ja nie znoszę pustych półek, na których jest miejsce, żeby jakieś nowe książki się znalazły. I dlatego dokonałam zakupu w krakowskim antykwariacie Skrypt. I za chwilę Wam pokażę, co tam kupiłam. A wszystko zaczęło się od tego, że szukałam książki Teodora Tomasza Jeża, który jest patronem roku 2024 wraz z Markiem Hłaską. I znalazłam właśnie w tym antykwariacie napisaną przez niego książkę zatytułowaną Pamiętniki starającego się, wydaną przez czytelnika w roku 1975, a dodatkowym atutem tej książki są ilustracje wykonane przez Juliusza Kossaka. I kiedy znalazłam tę książkę, to sobie myślę, no jedna to jakoś tak głupio, więc zaczęłam szukać w tym antykwariacie kolejnych, które mnie zainteresują. I tu książka z ilustracjami innego polskiego wspaniałego plastyka, <clears throat> i Janusz Stanny. Czekajcie, czy on miał Janusz na imię? Tak, Janusz Stanny, a książka została przetłumaczona z niemieckiego przez Leopolda Staffa. A chodzi o tę właśnie, to jest Johann Wolfgang Goethe, List Przechera. Składa się z 12 ksiąg i ten Przechera to co? Kuzyn Lisa Witalisa? A więc piękne, piękne, piękne wydanie. O, tu Król Lew. Czyli to taka, no kupiłam sobie taki deserek książkowy. A teraz wcale nie deserek, bo jak wiecie, że lubię koty i zainteresował mnie ten tytuł, Walka kotów. Książka została napisana przez Eduardo Mendozę, Premio Planeta, największa hiszpańska nagroda literacka. Tenże Mendoza ją otrzymał. Walka kotów to najwybitniejsza powieść uwielbianego na całym świecie hiszpańskiego pisarza Eduardo Mendozy. Książka została wyróżniona prestiżową nagrodą Premio Planeta de Novela w Hiszpanii. Ja nie wiem, czy ja czytałam cokolwiek tego Mendozy, ale jeżeli tu będzie świetnie, do Madrytu na prośbę pewnego arystokraty przyjeżdża znawca historii sztuki Antony Vitlans, szczycący się nienagannymi manierami Anglik.
I teraz odkrywa w piwnicy dzieło Nieznany akt Velasqueza. I co z tego wyniknie? Taka może trochę przygodowa, kryminalna, jeżeli ktoś czytał, Walka kotów Eduardo Mendoza. Litwa będzie, bo lubię, jak wiecie, literaturę tę krajów środkowo-wschodnich i to, a autor nazywa się Mariusz Iwaszkiewiczius, Historia z chmury. Mariusz Iwaszkiewiczius. I tu są, jak zauważyłam, dwa większe opowiadania właściwie. Historia z chmury i coś jeszcze. Historia z chmury i fragmenty większego. I on się urodził, gdzieś tu miałam jego biografię, też wybitny pisarz, a nie, może jest. Urodził się w 73 roku, absolwent lituanistyki, mieszka w Wilnie, bardzo popularny pisarz, Historia z chmury. A teraz Igor Newerly. Ja mam jego książki jakieś książki mam. Archipelag ludzi odzyskany, no to była... Czytałam Pamiątkę z celulozy, Wzgórze Błękitnego Snu, albo Zostało z uczty bogów. No jeszcze o tym muszę wam opowiedzieć. A tu Leśne Morze. To jest pobyt Polaka w czasie II wojny światowej na Syberii. Opis tej przyrody syberyjskiej, a więc Igor Newerly, Leśne Morze. I teraz dwa tomy opowiadań. Miałam oczywiście, wyboru dokonał Julian Tuwim. Miałam, ale gdzieś mi się rozmyły. To jest polska nowela fantastyczna w dwóch tomach. I tutaj mamy pierwszy tom. Julian Tuwim dokonał wyboru. I kogo on tutaj umieścił? Ossoliński, Sztrymer, Korzeniowski, to jest pierwszy tom Potocki, a w drugim tomie Dziekoński, Łoziński, Prus, Grabiński, a więc polska nowela fantastyczna. Dwa tomy. O, pięknie wydane, to była taka seria, pięknie wydane. Mika Waltari, fiński pisarz, autor dla mnie przede wszystkim Egipcjanina Sinuhe, ale tu mamy jego książkę romansową Karin, córka Monsa.
Historia miłości króla Eryka XIV i Karin, córki wieśniaka. Dzieje tej wielkiej, tragicznej miłości oraz walki dynastycznej o koronę Szwecji stanowią osnowę tej powieści, przypominającej poemat romantyczny, a przecież wiernie odtwarzającej fakty historyczne. To też była seria PIW-u Mika Waltari. Podróże, podróże wakacyjne i po podróżach. Michał Wiszniewski, Podróż do Włoch, Sycylii i Malty. <clears throat> Ten Michał Wiszniewski odbył tę podróż oczywiście bardzo dawno. Z rękopisów, tylko nie wiem kiedy. Werona, ale wszystko Wam powiem, kiedy będę Wam tę książkę pokazywała. Pałace szlachta zwiedził. O, Michał Wiszniewski, Podróż do Włoch, Sycylii i Malty. Teraz Noir sur Blanc, książka francuska, Pierre Assouline, Klientka. To jest powieściowy debiut autora. Powieści przeplatają się ze sobą teraźniejszość i przeszłość. Narrator, pracując nad biografią znanego pisarza, natrafia w bibliotece na donos z okresu II wojny światowej. Ciekawa. Francuzi i druga wojna światowa, wiecie, że oni tam nie byli do końca w porządku. I tutaj, aha, to jest tak, dołożył mi ten antykwariat, przechadzka po Starym Krakowie, Michał Rożek. Michał Rożek to taki chyba naukowiec, coś on tam prowadzi w telewizji. Kto zabił Puszkina? Wiktor Woroszyński. Grubaśna. Tak naprawdę wiemy, kto zabił Puszkina, ale dlaczego tak się stało? Książka Wiktora jest lekturą fascynującą. Naszkicowany przez autora wizerunek poety pełen wewnętrznego dramatyzmu opiera się nie na dowolnych, swobodnych impresjach, lecz na dokładnie i gruntownie zbadanych, a zarazem zaś znakomicie wyzyskanych, różnorodnych materiałach dokumentalnych. Puszkin Woroszylskiego jest postacią tragiczną. No i jak ten Puszkin, tu jest taki rozdział, bo już sprawdziłam, się zapatrywał na Polskę i Polaków, zwłaszcza podczas powstania listopadowego.
Czyli Wiktor Woroszylski, Kto zabił Puszkina. No i teraz <clears throat> zdarzyło się tak, że kilku zamówionych przeze mnie książek nie było i pan zadzwonił i spytał, co w takim razie. Ja mówię, proszę coś dołożyć według własnego uznania. A że powiedziałam, że jestem polonistką, no to państwo mi dołożyli tak. Kalendarium życia literackiego 1976-2000. Bardzo się cieszę, bo, a zresztą będę omawiała tę książkę, to wam wszystko opowiem. Oraz leksykon współczesnych pisarzy polskich XX-XXI wiek. Z tego się bardzo cieszę, bo będę mogła sobie, przeglądając, sprawdzić nazwiska, których nie znam, a jak ostatnio powiedział, a może wartych zauważenia. W jednym z ostatnich filmów Igor z kanału Gra w Zero powiedział, że gdzieś w internecie toczyła się dyskusja na temat polskich świetnych, a niedocenianych pisarzy. Może wiecie, gdzie i jak toczyła się taka dyskusja, więc będę mogła sobie skorzystać z tego leksykonu, żeby się przekonać, jak mówię, kogo nie znam, a kto wart jest lektury. No i na końcu Maja Berezowska, polska ilustratorka, Piórkiem przez stulecia. Jej kreska jest cudownie znana. No i co? O! Maja Berezowska, na nabożną. Jeśli nie grzeszysz, jako mi powiadasz, czego się, miła, tak często spowiadasz? Czyli ilustracja do Kochanowskiego. Zaraz zobaczymy. Wybrał tak i opracował. Dobrze, to jest wydanie z 63 roku, niezapomniana kreska. A więc tak wyglądają moje zdobycze z antykwariatu Skrypt z Krakowa. No i co? I co? No i to będzie wszystko wasza wina, jeżeli jakieś jeszcze zdobycze czytelnicze, książkowe w tym roku do mnie dotrą, ponieważ <clears throat> podpowiadacie tak wspaniałe tytuły i tak wspaniałe nazwiska, że nie mogę się oprzeć, żeby ich nie sobie obejrzeć, a potem zdecydować, czy kupię, czy nie. Także te wolne miejsca na półkach obawiam się, że bardzo szybko się zapełnią. A Was jak zwykle proszę o wypowiedzi na temat książek, które dzisiaj zaprezentowałam. Dziękuję, do zobaczenia.